O zdrowie pracowników musimy zadbać w sposób kompleksowy. Zdrowie pracownika to zdrowie w aspekcie fizycznym, psychicznym, ale również społecznym. Temu odpowiada medycyna stylu życia, czyli nie spojrzenie na jedną chorobę, a na całego człowieka. Główne czynniki ryzyka chorób cywilizacyjnych to jest na pewno otyłość, nadciśnienie tętnicze oraz nieprawidłowa dieta, która prowadzi do wysokich poziomów cholesterolu. Te trzy czynniki ryzyka wpływają istotnie na zwiększone ryzyko wszystkich chorób cywilizacyjnych. Zachęcenie pracownika do zdrowego życia jest niezwykle ważnym elementem. Musi zarówno to uczynić pracodawca, sam pracownik musi chcieć zmienić swoje życie, a dobra opieka medyczna musi pomóc zrealizować te cele. Dobrze, kiedy wprowadzamy takie pojęcie jak zdrowa firma. Zdrowa firma to właśnie kompleksowe spojrzenie na zdrowie pracownika. Liczy się oczywiście motywacja pracownika, natomiast w aspekcie medycznym musimy dbać o to, aby pracownik czuł się dobrze, nie miał żadnych chorób, był wypoczęty, był zregenerowany, miał chęć i do życia, i do pracy. Taki pracownik będzie na pewno bardzo dobrym pracownikiem dla firmy, a jednocześnie zdrową osobą funkcjonującą w społeczeństwie.